Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Wywiadu z Gwiazdami, już w trzecim sezonie naszego profilu. Bardzo się cieszę, że ponownie mogę Was e, powitać, jeśli chodzi o wywiady. Mam nadzieję, że tym razem wszystko, wszystko się uda z naszym połączeniem z panią Izą i e, się tutaj będzie dobrze. Bo naprawdę nie wiem, co się dzisiaj tutaj dzieje, mm, ale zobaczymy. Może teraz się udało.
O Jezus, wiesz co, że się nie udało, bo ja cię dalej nie widzę.
O nie, tu musi coś być. Teoretycznie ja panią widzę.
Nie wiem.
Powinno się później nagrać, więc...
Dobra, jeżeli mnie widać, to może ludzie mnie też widzą, to
Dajcie znać widzowie, czy widać panią Izę, czy nie.
słuchajcie, widać tak. Powiedzcie mi tylko, że mnie widać. Halo, halo, napiszcie, czy widać mnie, czy nie. Halo. Widać was obie. Tak, widać. To nie wiem, to ja ciebie nie widzę, ale ty mnie widzisz, dobra jest, to możemy rozmawiać. Yy, trudno, ja będę... Ty mnie widzisz, tak?
Tak, ja widzę panią. Najwyżej później pani obejrzy powtórkę <laughs> i zobaczymy.
Ja, ja, ja ciebie nie widzę, więc ja po prostu do czarnej plamy będę rozmawiać z czarną plamą. <laughs>
To później pani zobaczy, jak dzisiaj wyglądam. Tak,
Dobrze, nie ma problemu. Amelko, jeżeli nas widzowie widzą, to nie ma problemu, dla mnie nie ma problemu.
To jest pani gotowa na dzisiejszy wywiad?
Tak jest, słucham uprzejmie.
No serdecznie panią witam ponownie w drugim odcinku naszego spotkania. Cieszę się, że mogę panią ponownie gościć po tylu miesiącach.
No, troszeczkę czasu upłynęło, troszeczkę czasu upłynęło, no ale my się nic nie zmieniłyśmy.
No pani w ogóle uśmiechem codziennie pani zachwyca i bardzo się cieszę.
<laughs> I co tam, Amelko, u ciebie słychać w takim razie, powiedz mi?
Oj, dużo pracy jest. Teraz jeszcze rok szkolny się zaczął, to już w ogóle głowy w innym, innych rzeczach, ale zawsze warto tutaj do Was rozmawiać i mieć ten czas dla widzów i dla pani.
No na pewno jest to, to znaczy tak, na pewno dobrze, że to robisz, bo jest to jakaś taka odskocznia od szkoły, a powiem, że zawsze od szkoły, bo mówię też obojętnie na jakich etapach się uczyłam, to zawsze odskocznią od szkoły było znalezienie sobie jakiegoś innego jeszcze zajęcia, co by po prostu resetowało trochę umysł, nawet jeżeli trzeba było poświęcić na to trochę czasu, ale zawsze to resetowało umysł, dawało jakieś inne zadowolenie i właśnie mówię, no nie było takiej monotonii, że tak powiem, tak? O, chodź, Sisi. O.
Sisi też się wita ze wszystkimi. Sisi się wita, o.
No, to jest, ona jest bardzo znana, jeśli chodzi o internet, Sisi, kochana.
Sisi się wita ze wszystkimi. No Sisi tak, bo Sisi to się zawsze pakuje, jak, jak, jak są te, o, o teraz jest Oxy jeszcze, chodź tutaj, Oxy się jeszcze pokaże, o, Oxy też się pokaże, tak, o. <laughs> O. Oksinka też, także ja tak jak wspomniałam, uważam, że bardzo dobrze, że coś robisz, że działasz w tym, co masz przyjemność, a zarazem e, mówię, właśnie robisz coś, co też i przypuszczam, że innym ludziom sprawia przyjemność, bo na pewno no trochę tutaj tych obserwuję nas, ten naszego live'a, więc też jest zainteresowanie tym i to mówię, masz taką odskocznię od tych obowiązków codziennych, a człowiek powinien mieć taką właśnie odskocznię od codziennych obowiązków, nawet jeżeli e, obojętnie, czy właśnie jest dzieckiem, młodzieżą, czy jest człowiekiem dorosłym, <laughs> tak? Zawsze to nas jakoś tak pobudza do innego działania. Tak jak powiedziałam, resetuje nasze umysły, stwarza to, że je, jakąś przyjemność mamy, czyli mamy jakąś chęć i, i mm, mamy cel jakiś w życiu. No i to mówię, no musi to być, musi być taka odskocznia, coś, co my lubimy i co możemy sobie właśnie zadziałać innego, aniżeli to, co nam życie codzienne niesie. Bo no, generalnie każdy z nas ma taki, że tak powiem, standard życia codziennego, czyli wstajemy, każdy do swoich obowiązków, czyli do, czy do szkoły, czy do pracy, czy potem, potem powrót, potem wiadomo jakieś posiłki, potem jeszcze coś takiego tam porobienie w domu, czy lekcje zrobienie, czy posprzątanie, no takie po prostu standardy życia, które są, ale właśnie w tym wszystkim musi być jeszcze coś, co nam sprawia przyjemność, tak jak powtarzam się może, ale co nam, co jest dla nas przyjemnością, co daje nam zadowolenie w życiu. To właśnie musi być, powiem, powiem w każdym, w życiu każdego człowieka. Jeżeli nawet tego nie mamy, to radzę sobie to znaleźć, bo potem właśnie jak mamy to zadowolenie, to nie ma tych takich problemów jak te depresje, które są teraz bardzo dużo, czy takie rzeczy, że jak spotykamy się, no bo niestety, ale teraz jakoś takie społeczeństwo jest, że jeden drugiemu chce zawsze coś dogryźć, chce coś jakoś, jakąś złośliwość zrobić, być niemiłym dla tego człowieka, więc to, to też nam pozwala się od tego jakby troszeczkę odciąć No i, i, i nie myśleć tak o tym, że tak właśnie jest, a nie inaczej, że a jak mamy tam, ja na przykład mówię, mam te swoje pieski, mam te swoje zwierzątka, one mi dają bardzo dużo zadowolenia, wiele szczęścia mi dają i bym powiedziała, że naprawdę takie psiaki, takie zwierzaki, czy psiaki, czy koty, czy w ogóle jakiekolwiek zwierzaki, to to są takie antydepresanty, <laughs> naprawdę. Jak masz zwierzę w domu, to no, no więc właśnie, no ale tylko mówię, że jak się masz zwierzę w domu, tak byś powiedziałam masz, to znaczy myślałam tak o grupie ludzi, <laughs> którzy w ogóle nas obserwują w tej chwili, ale jak się ma zwierzątko w domu, człowiek musi wpaść też w rytm jakichś obowiązków, tak, bo wiadomo, że to zwierzątko bez, jak małe dziecko, bez człowieka nie, no nie wyżyje, nie wyjdzie na spacer, no chyba że sam ucieknie, tak, bo my mamy też takiego pieska, Kesilka, tego rudego, który po prostu no nam no przez, przez płot ucieka.
No ja?
Ja na niego już mówię komandos, bo naprawdę jest komandosem, przez płoty lubi sobie uciekać, ale jest to ciekawe, że on takie ma coś w naturze, że ucieknie, ale on za chwileczkę stoi po drugiej stronie furtki i prosi, żeby go wpuścić do domu. No ale generalnie no to zwierzę na, samo się nie naje, samo na spacer nie pójdzie, samo się nie wyczesze, więc to po, po prostu od tego jesteśmy my. No i w tym momencie, kiedy następuje to, e, ta troska o tego pieska, to w tym momencie jakby zaczyna zapomnienie o tym, co tam nas gdzieś spotkało złego. A tym bardziej jak się na przykład ma tego psa i bo z kotem to tak mniej się wychodzi, ale z psem na spacer, wyjdzie się na, na ten spacerek, coś jeszcze pięknego się za, po drodze zobaczy, tak jak była wiosna, tak jak była teraz lato, przyjdzie jesień, gdzie teraz liście spadają, żółkną, niektóre są tak złociste, jak, jak słońce zaświeci, to wygląda jakby na drzewach złoto było. To po prostu też w duszy zupełnie się inaczej, fajniej robi. Ale mi się wydaje, że ja przemowę to mam już taką, że nie wiem, czy nie chcę nadudzać. Amelko, proszę cię bardzo, teraz ty mów coś, bo ja to tak wiesz, jak ze mnie rozmówcę dorwę, to ja mogę tak do rana mówić i od rana znowu zacząć.
A ja tak zanim zaczniemy, oczywiście to serdecznie Panią jeszcze raz witam. No i oczywiście z całego serducha pozdrawiam, bo każdą relację codziennie trzeba Pani obejrzeć co najmniej dwa razy, bo jest Pani osobą, która daje uśmiech tylu ludziom, że to jest po prostu nie do opisania i tak mogę powiedzieć to z całego serducha.
To ja naprawdę jest mi niezmiernie miło to słyszeć, bo ja tak czasami mówię, że ja tak przez na tym Instagramie opowiadam, mówię, ja po prostu tak mówię to, co myślę w danym momencie, to, co się <laughs> dzieje w danym momencie, a potem sobie myślę, ale ja bzdury opowiadam ludzie, czy to ludzie słuchają tego, jak ja takie bzdury opowiadam. Ale naprawdę ja mówię to, co jest, tak co jest oczywiste, to jest rzeczywiste, co jest na ten moment. To nie jest w ogóle ani przygotowane, ani skomponowane, tylko tak, no tak jakbyśmy, o tak jak zawsze mówię, jakbyście do mnie wlecieli na kawę i byśmy sobie zaczęli rozmawiać. <laughs>
No to co, jest Pani gotowa, żeby odpowiedzieć na kilka pytań, które były dokładnie sześć miesięcy temu?
Proszę cię uprzejmie, proszę cię uprzejmie.
No to na początek przedstawię widzom, kim Pani jest i kim się właśnie możemy Panią gdzie spotkać. No i otóż to jest to Pani właśnie Izabela, która jest wspaniałą osóbką, którą możemy oglądać właśnie teraz w najnowszym sezonie Gogglebox przed telewizorem oraz dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, gdzie mogliśmy Panią właśnie oglądać w tych krótkich przygodach. No i dzisiaj o tym właśnie poruszymy tematy. No i takim pierwszym e, pytaniem, takim już dotyczącym właśnie Gogglebox przed telewizorem, no to jak się zaczęła Pani przygoda? Co się, e, co się zadziało, że pojawiła się Pani w tym programie? Bo wiemy, że oglądamy Panią e, od pierwszego odcinka i tam właśnie powitaliśmy Panią jako pierwszą, taką główną bohaterkę.
Tak, to ja jestem dokładnie tak, mówię, że jestem od pierwszego sezonu, od pierwszego odcinka, a wszystko właśnie przez moje pieski. Po prostu byliśmy z mężem w takim programie o pieskach, na temat, o tematyce psów. Na tym programie się widocznie w tym tam się spodobaliśmy, bo do nas tak po, po miesiącu do mnie zadzwoniono, spytano się, czy bym nie chciała występować w takim, no cio kochanie, w takim show. No ja tak właśnie zapytałam, czy to show do czego dotyczy. Nie chciano mi tak dokładnie powiedzieć. W końcu stwierdziłam, że ja oczywiście, jak ja to powiedziałam, jaja różnego rodzaju lubię, lubię się bawić, lubię się śmiać, tylko się nie chcę rozbierać, żeby ludzi nie straszyć. A tak mówię, no to jeżeli cokolwiek będzie wesołego, fajnego, to jak najbardziej. Pojechaliśmy, no i poproszono mnie z osobą towarzyszącą, a że my się tutaj z Chimkiem fajnie dogadujemy, że jest wszystko dobrze, no więc pojechaliśmy z Chimkiem do, do Warszawy. Zaproponowałam jako osobę towarzyszącą Chimka. Pojechaliśmy do Warszawy na casting. No na tym castingu było tak samo po prostu, no tak wyglądały wtedy castingi, bo teraz to wiem, że T T V jeździ, jeździ do, do tych bohaterów i, i na castingi wybiera, ale to prywatnie już w domach robią te castingi. Natomiast, no Eksinka, nie przeszkadzaj. Natomiast wtedy było tak, że my pojechaliśmy na Wiertniczą do Warszawy, do T V N-u i tam mieliśmy ten casting, polegał on na tym samym, co w tej chwili, jak wygląda w tej chwili formuła programu, czyli siedzieliśmy, jedliśmy paluszki jak na Kogel Mogel i komentowaliśmy programy, które nam puścili. No i tak chyba się spodobało to, bo tam widziałam, że się trochę śmiali, że faktycznie łezki poleciały ze śmiechu po, po poprzedniemu producentowi, bo teraz mamy innego producenta. No i, i, i powiedzieli do nas, że jak to było piątego lipca i powiedzieli, czyli akurat moje urodziny, powiedziała do nas pani producent tamtejsza, że ówczesna, ówczesna, nie tamtejsza, tylko ówczesna, że jeżeli Że jeżeli się do końca miesiąca odezwą, no to dobrze, jeżeli nie, no to, to może w jakimś innym programie. Za dwa tygodnie zadzwonili po naszej wizycie, no i tak jak za dwa tygodnie zadzwonili, no to tak jesteśmy. I się bardzo, bardzo dobrze bawimy, bardzo nam się to podoba. Ja, tak jak mówię, dzięki temu, że jestem w tym programie, to też spotykam masę ludzi, na przykład ciebie, bo gdyby nie ten program, to bym też nie miała przyjemności taką miłą dziewczynę poznać. A tak po prostu spotykam bardzo dużo ludzi, miłych, fajnych, tak właśnie, takich właśnie fajnych ludzi.
Dziękuję.
I, i to właśnie daje dużo ten program, że, a że jestem kontaktowa, że lubię ludzi, więc to mi, to mi właśnie daje tą przyjemność. Przyjemność pod, z poznania wielu takich, wielu, wielu fajnych, fajnych ludzi. Tych ludzi, którzy też oglądają, obserwują na Instagramie, bo to też korespondencję z tymi ludźmi prowadzę. Z niektórymi się nawet nie widziałam, z niektórymi się widziałam, słuchaj, widziałam się z niektórymi ludźmi na Instagramie, bo zawsze mówię, przecież to Polska to jest torba wymieszać i każdy z każdym się może spotkać, więc akurat tak się złożyło, że, że jak ja mówię, że w niektórych miejscowościach jestem, czy gdzieś jestem, a akurat ktoś tam jest albo mieszka gdzieś w pobliżu, albo też akurat tam przebywa, to daje mi sygnał na Instagrama i my się wtedy spotykamy. I ja to bardzo lubię, bo ja po prostu kocham ludzi, kocham ludzi.
No i to można właśnie zobaczyć u Pani na Instagramie. No i tak na początek też dodam, że niedawno zaczął się nowy sezon Goggleboxa, czego bardzo serdecznie wszystkim polecamy. No i jak Pani powie, taki pierwszy, na pierwszy rzut oka, nowy sezon, jest Pani zachwycona nowościami?
Tak. Wiesz co, teraz właściwie nowości to dopiero się teraz zaczęły. Dlatego, że tak jak w każdej telewizji, nowości serialowe się, te, tamte telewizyjne dopiero wchodzą, wchodzą na ekrany, ale powiem, że jest naprawdę bardzo dużo ciekawych, ciekawych, <laughs> fajnych nowości właśnie telewizyjnych, że można się z tego pośmiać albo można z otwartymi oczami oglądać. W każdym razie świetnie, że telewizja w ogóle wprowadza coś nowego, że jest tak kreatywna, że non-stop jakieś tworzy nowe programy, gdzie no, ludzie się wciągają, ludziom się to podoba, no i ludzie się po prostu przy oglądaniu telewizji czy przy oglądaniu no, głównie T T V nie nudzi się, po prostu się nie nudzą, tak? Zresztą z tego też wynika, jaka jest oglądalność, statystyki oglądalności, bo jeżeli program, jeżeli stacja jest dobra, stacja tworzy fajne programy, no to też ludzie, no kto, no, no oglądają to, gdzie jest fajnie, gdzie jest dobrze, gdzie można się pośmiać albo się czegoś ciekawego dowiedzieć.
Też cofniemy się troszeczkę w czasie, gdzie właśnie wystąpiła Pani w programie Orzeł czy Reszka. Jak Pani wspomina ten wspaniały czas na planie, bo tam to w ogóle była petarda, jak Pani dostała ten...
Bo faktycznie, po, po, powtórzę za tobą, ten program w ogóle był, realizacja tego programu to była w ogóle petarda. To było coś wspaniałego ten program. Po pierwsze, że y, mogliśmy pojechać, no pojechać tutaj sobie za granicę, fajne, bardzo fajne miejsca. Po drugie, naprawdę przygodę przeżyliśmy niesamowitą, bo co, to, co tam scenariusz wymyślił, reżyser wymyślił jakiś scenariusz, to po prostu naprawdę zabawa, naprawdę przednia, świetna zabawa, przygoda, zabawa świetna, też spotkanie nowych ludzi. Zresztą ten świat tego filmu, ci operatorzy, dźwiękowcy, ci reżyserzy, to są wszystko tacy niesamowicie fajni, otwarci ludzie i, i, i no ja nie spotkałam żadnego takiego, z którym by się źle spracowało, naprawdę nie.
Hmm?
Więc to była, to powiem, to była naprawdę kolejna przygoda, kolejne doświadczenie życia i ja to bardzo dobrze wspominam, bardzo dobrze wspominam. Gdyby ten program jeszcze był, to chyba bym naprawdę tam drapała mocno przy tym murze, żeby mi do tego programu wzięli. Naprawdę.
Takie jedno właśnie tam pamiętam już chyba na pamięć Pani odcinek, bo bardzo często pojawiał się na T T V i chyba jest jednym z najlepszych odcinków, najśmieszniejszych ogólnie, jeśli chodzi o ten program. I takie jedno decydujące Pani słowo to było nie skacz na łóżko, nie siadaj na łóżko. To jest piękne pościelone łóżko i to jest takie jedno, <laughs> jedno słowo takie, które mi właśnie najbardziej chyba zapadło, jeśli chodzi o ten program.
Ale widzisz, to są takie odruchy, to są takie właśnie, bo nie dosyć, że jakieś tam może coś wyreżyserowane jest, ale jest też, jest, jest, dają nam też rękę wolną, że możemy mówić to, co chcemy, tak? I reagować też jak chcemy na, na dane tematy, czy na daną sytuację. I to był mój odruch taki, jak też w domu, kiedy uczyłam dzieci, że nie wolno skakać po łóżku, <laughs> nie wolno, więc po prostu tutaj był taki, taki typowy odruch matczyny, tak? <laughs>
No i również zawitamy teraz na planie dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, w którym pierwszy raz Pani zagościła.
Tak.
Jaka była tam atmosfera? Zobaczymy, jak tym razem Pani sobie poradzi z tym pytaniem.
Tam atmosfera też jest bardzo fajna. Powiem, że tam po prostu jest szał. Tam jest po prostu szał. Tam jak się wpada, to po prostu oczy masz dookoła głowy, tam nie masz spokoju, tam jesteś cały czas na obrotach, tam jesteś cały czas na obrotach. Ktoś to po prostu lubi takie spokojne życie, że poleżeć, pospać, odpocząć i wszystko musi być spokojnie w czasie zrobione. Tam nie będzie ten człowiek żył. Tam jest po prostu normalnie tak jak te karuzela, albo może tak jak dla dzieci ten bączek, co się włącza i dusi się, dusi, dusi, on coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. To taka jest właśnie atmosfera na, na dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko. Na początku, aha, pierwszy, drugi, trzeci odpada, a potem coraz więcej, kto jeszcze, kto jeszcze, a temu kibicować, a temu nie. O Jezu, o Jezu, to, to po prostu to jest szaleństwo. Tam po prostu no, przestajesz w pewnym momencie myśleć. Tam tylko działasz i patrzysz. Dopingujesz albo samemu się skupiasz i robisz. Mówisz, spokojnie trzeba to zrobić, spokojnie trzeba to zrobić, chociaż nerwy są tak straszne, że yy, niby to jest zabawa, przecież yy, nie jest to jakaś zabawa, żadna zabawa na pieniądze, tak? Bo przecież to jest tylko wiadomo, że ten wygrywający zawsze na jakąś fundację jest przeznaczone są te pieniądze. To nie są pieniądze dla nas, ale po prostu yy, adrenalina jest taka, jakbym tam miała jakieś miliony wygrać, jakby chodziło o to, że tam czy, wy, czy, czy przejdę przez ten odcinek, czy przejdę przez tą grę, to zależało moje życie. <laughs> Po prostu taka jest adrenalina, ale to, to, to trzeba być tam na miejscu, żeby to poczuć, bo ja nawet nie jestem w stanie wypowiedzieć to słowami, ale to trzeba być na miejscu, żeby to poczuć właśnie tą, tą, tą konkurencję, to, yy, yy, tą chęć przejścia dalej, przejścia dalej. I co przechodzisz dalej, co się przechodzi dalej, jakiś tam do kolejnej, do kolejnej konkurencji, to wow, przeszłam, wow, przeszłam. Po prostu cieszysz się jak taki dzieciak, naprawdę. Ale to też jest fajne, bo to znaczy, że ludzie właśnie potrafią się bawić, że ludzie mają taką zdrową rywalizację ze, w sobie i że ludzie to są, ci co tam są, to są ludzie, którzy dążą do celu, to są ludzie ambitni, którzy dążą do celów, że tych ludzi tak szybko, ci ludzie nie rezygnują z, na przykład z porażek, z czegokolwiek i tak szybko tych ludzi się nie można pozbyć i zbyć. Nie, nie. Po prostu ich ambicja aż tak po prostu prze, przegina. I oni muszą, tak samo jak mnie, no ale no. <laughs>
Ale również tak zapytam, jeśli chodzi yy, o właśnie ostatnią licytację na WOŚP, bo była duża licytacja na temat, żeby zjeść z panią kolację, czy tam obiad, nie, już nie, dokładnie nie pamiętam tytułu, ale również brałam udział, żeby y, tutaj pomóc właśnie, jeśli chodzi o WOŚP. I kto właśnie, jaką pani właśnie atmosferę odczuła, jeśli mogła pani właśnie pomóc y, w Fundacji WOŚP?
Słuchaj, pomaganie ludziom, pomagają, pomaganie dzieciom, pomaganie ludziom, to chyba jest najlepszy jakiś rzecz, którą człowiek może w życiu zrobić, tak?
Mhm.
I zawsze mówię, że na drugiego człowieka trzeba patrzeć tak, jakby by, by się chciało, żeby ktoś na mnie spojrzał. Więc jeżeli biorę udział w WOŚP-ie, to znaczy, że pomagam, staram się pomóc człowiekowi, a nigdy drugiemu, bo może kiedyś ktoś mi pomoże, tak?
Mhm.
Bo nigdy nie wiadomo, co się w życiu może wydarzyć, nie wiadomo, jakie są sytuacje. No dzisiaj się akurat dowiedziałam, że mojej koleżanki bratowa, która no wydawało się, że będzie, ona jest dużo młodsza od niej, bo to taki jej ostatni brat, dużo młodszy od niej i że będzie wszystko w porządku, a się okazuje, że, że dzisiaj lekarze po prostu powiedzieli, że to już jest koniec, tak? Więc to po prostu i też czy się pomagało, robiło się co można, żeby tę dziewczynę jakoś wesprzeć, więc nigdy nie wiadomo, na kogo co przypadnie, kiedy kto z nas będzie potrzebował pomocy, nawet ten, któremu się wydaje, że w tej chwili jest Herkulesem, jest silnym, jest zdrowym, ma wszystko, ma pieniądze, ma wszystko, to nigdy nie wiadomo, oczywiście ja wszystkim życzę dobrze, ale nie wiadomo, co życie u niego zweryfikuje, prawda? Więc dlatego mówię, patrz zawsze na drugiego człowieka przez pryzmat swój. Jakbyś ty chciała, żeby jakby się człowiek chciał, żeby drugi na ciebie spojrzał, jakby chciał, żeby drugi człowiek pomógł, tak? To tak samo ty pomagaj i patrz na drugiego człowieka. Dobry wieczór, kochanie. Tak należy podejść do tego.
I cóż ja mogę Pani powiedzieć? No zdała Pani egzamin i pytania zdała jeszcze bardziej wyśmienicie niż sześć miesięcy temu. I wspaniale było Panią gościć ponownie. Mam nadzieję, że nie raz się spotkamy.
Dziękuję, kochanie. Dziękuję bardzo, Emelko. Ja tobie życzę powodzenia. Ty w której klasie jesteś teraz?
Aktualnie drugiej, no średnia, druga, o, druga klasa.
Druga średnia. No trochę jeszcze przed tobą, ale słuchaj, do, do tej matury to jeszcze troszkę, <laughs> ale życzę tobie, powiedzmy tak, żeby ten rok szkolny przebrnął tobie tak, wiesz, w dobrej atmosferze, dobrymi ocenami, ale bez większego wysiłku. O.
A ja pozdrawiam Panią Motkowskiego, pewnie ogląda dzisiaj live, bo mam nadzieję, że dobrze mi poszło.
Wiesz?
<laughs>
<laughs> No to pozdrawiamy panią. Na pewno, wiesz, bo no, no, czasami się nieraz tak udaje, że człowiek, wiesz, nie za duży wysiłek ma, a dobrze mu tam idzie i tak sobie, jak to mówią, płyń falo spokojnie. To właśnie tak, żeby tobie tak, wiesz co, w tym roku jak byłam nad morzem, to Morze Bałtyckie było przepiękne jak zawsze, przepiękne nasze morze jest, bo jest cudowne, nie ma nigdzie na świecie takiego pięknego morza jak nasze jest. Było cudowne, ale nie było takie wzburzone, były, były lekkie fale, przyjemnie się na to patrzało, przyjemnie się na to tego w tych fal słuchało, tego szumu fal, więc właśnie Takich właśnie przypływów delikatnych, odpływów, takich Ci życzę przez cały rok szkolny. Żeby tak Ci dobrze poszło. I oczywiście wszystkich, jeżeli są wśród tutaj słuchaczy, ci obserwujących słuchaczy, są też osoby, które chodzą do szkoły, które jeszcze pobierają naukę, to ja Wam wszystkim tego samego, z całego serducha cioci życzę. Z całego serducha Wam wszystkim życzę. Płyń z falą spokojnie, tak? Ale przynoś właśnie te przyjemne efekty, czyli, czyli właśnie tą błogość tych fal, ten szum przyjemny, ten zapach morza, właśnie to.
No i co można powiedzieć? Odliczamy do następnego odcinka Google Boxa, gdzie na pewno Pani zagości.
Dokładnie. Na pewno, Amelko, na pewno powodzenia życzę.
Koniecznie. Obowiązek.
Trzymam za wszystkich kciuki. Powodzenia życzę, słuchajcie, nie dajcie się, e, e, nie dajcie się, trzymajcie się, słuchajcie, i, ale też oczywiście e, coś z siebie też dawajcie, tak? To tak ja mówię, płyń z falą spokojnie oczywiście, ale też coś z siebie dawajcie, żebyście się na tej fali dobrze utrzymali, tak? Żebyście się dobrze utrzymali. Bo człowiek, jeżeli coś z siebie daje, to też rozwija się, no i jest taki, no i taką wartość swoją większą osiąga. I zadowolenie z siebie. I tego wam właśnie życzę.
A ja życzę Pani miłego wieczoru i jak najszybciej weekendu.
Dziękuję bardzo, kochani. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Całusy wszystkim, papa. Cześć, papa.
Pozdrawiamy.
Cześć.